Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o jednej z moich ulubionych masek Sand and Sky i o peelingu, który jest z tej samej serii. Słuchajcie, ja tych masek używam już od jakiegoś czasu. To jest chyba moje piąte czy czwarte opakowanie i bardzo, bardzo je lubię. I jak zamawiałam ostatnią właśnie tę maskę, to stwierdziłam, że spróbuję ich peelingu. Także tak właśnie znalazł się w moim posiadaniu. Nagrywam dla Was ten film, ponieważ ostatnio jej używałam, no i zorientowałam się, że właśnie ją skończyłam i będę musiała niedługo zamówić kolejne opakowanie. Powiem Wam szybko, za co ją bardzo lubię. Jest to maska z glinką australijską i bardzo ją lubię za to, w jaki sposób oczyszcza naszą skórę. To znaczy większość na przykład masek oczyszczających, ja zauważyłam, przynajmniej u mnie tak jest, że jak ich używam, to po kilku dniach mam nagle taki wysyp różnych nieprzyjaciół na twarzy. Po tej masce tak nie było. Wiadomo, że po pierwszym użyciu trochę się tego pokazało, były to takie dziwne, dziwne krostki, natomiast nie było ich tak strasznie dużo i ona jakoś tak łagodniej oczyszcza naszą skórę niż inne oczyszczające maski, jakich używałam. Jeżeli chodzi o ten peeling, zdecydowałam się na niego, mówię, nie od razu, dopiero po jakimś czasie, w sumie jest to mój pierwszy i bardzo go lubię. Jak widzicie, znaczy jak wiecie, ta maska się już skończyła. Ten peeling mam jeszcze go tutaj tak 1/4. Nie używam go zbyt często. Oni chyba piszą, żeby go używać, zobaczmy, co to jest napisane. 3 razy w tygodniu. Ja na pewno go nie używam 3 razy w tygodniu. Wydaje mi się, że ja go używam około jednego razu i trzeba go zostawić na 5 minut. Teraz, jeżeli macie wrażliwą skórę, to jest tam napisane, żeby nie zostawiać, żeby go nie wmasowywać przez 30 sekund, tylko żeby go zostawić. Jeżeli nie macie wrażliwej skóry, to przez 30 sekund go masować i zostawić na 5 minut na skórze. Ja mam bardzo wrażliwą skórę, ale naprawdę czasami sobie go masuję delikatnie w tych miejscach, czyli na przykład tutaj i tutaj, gdzie bardziej potrzebuję, ale nie robię tego, wiecie, tak hardkorowo i nie szoruję twarzy. Czy zostawiam go na 5 minut? Dopiero teraz sobie uświadomiłam, że chyba nie zawsze i lubię po tym peelingu używać tej maski. Natomiast ta maska też tam, oni mówią, żeby jej używać 2-3 razy w tygodniu. Jeżeli macie chyba wrażliwą skórę, to raz, o ile się nie mylę. Zobaczmy. Tak, jeżeli macie wrażliwą skórę, to raz, 2 razy w tygodniu. Jeżeli nie macie wrażliwej skóry, to 2-3 razy w tygodniu. Natomiast ja na początku używałam jej dosyć regularnie. Po jakimś czasie zauważyłam, że nie potrzebuję jej używać nawet czasami raz w tygodniu. Także używam jej dopiero wtedy, kiedy widzę, że moja skóra ma taką potrzebę. I też czasami na przykład używam jej raz w miesiącu, powiedzmy, a czasami wystarczy mi tylko ten peeling. Także ja tutaj muszę się przyznać, nie stosuję się do zaleceń producenta, jeżeli chodzi o jej stosowanie. Natomiast to też dlatego, że przy pierwszym opakowaniu, kiedy się stosowałam, po prostu już nie mam takiej potrzeby, ale lubię posiadać te dwie rzeczy w mojej łazience, ponieważ sprawdzają się w awaryjnych sytuacjach. Teraz się zastanawiam, ponieważ jak już Wam powiedziałam pewnie 3 razy, że ta maska mi się już skończyła. Zastanawiam się, czy kolejny zestaw zamówić sobie razem, czy osobno.
Ale myślę, że na razie, ponieważ zastosowałam ją już, nie będę miała potrzeby, żeby jej używać, także poczekam, aż mi się skończy ten peeling i wtedy zobaczymy. W każdym razie, nie wiem, dlaczego pokazuję go Wam tyłem, tymi napisami, tu jest przód. W każdym razie chcę Wam powiedzieć, że gorąco Wam polecam ten produkt. A, jeszcze zapomniałam Wam dodać, że one przychodzą z takim małym pędzelkiem, który ja w ogóle uwielbiam sobie zostawiać i używać ich do innych masek. Także fajnie też, że jak zamawiacie ten produkt, to dostajecie pędzelek, który Wam ułatwia rozprowadzenie tej maski. I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam. Maskę tę, słuchajcie, należy stosować na suchą skórę. I nie przestraszcie się, jeżeli jeszcze jej nie używaliście, a planujecie jej zakup, ponieważ przy pierwszym użyciu ona mnie straszliwie piekła, ale do tego stopnia, że aż się zaczęłam martwić, czy coś jest nie tak, mimo tego, że tam jest napisane, że przy pierwszym użyciu może Was piec, ale wiecie, ja siedziałam i po prostu sobie myślałam, wow, chyba płonie mi twarz, może ja jestem tą jedyną osobą, która będzie miała jakieś mega uczulenie. Absolutnie tak nie jest. Faktycznie pierwsze użycie jest takim dosyć szokiem użytkowym, natomiast z czasem zobaczycie, że na pewno Wam pomoże i zobaczycie bardzo ładne efekty takiego rozświetlenia skóry, ściągnięte pory i mniej nieprzyjaciół na twarzy. Dobra kochani, to już wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Starałam się strasznie sprężać z tym filmikiem, bo właśnie wychodzę na grilla. W Anglii jest 30 stopni, jest piękna pogoda, także uciekam na grilla do znajomych i życzę Wam miłego dnia. Buziaki, pa pa!